Czyli łuk triumfalny na placu Charles de Gaulle.
Attention à la marche en descendant du train.
Ej, od razu świat nabiera jakichś słoneczniejszych kolorów.
Saint-Maur.
Sacré-Cœur, sto trzydzieści metrów nad poziomem morza. Najwyższy punkt na, na szczycie wzgórza Montmartre.
Sacré-Cœur, czyli jeden z najbardziej znanych kościołów we Francji, w Paryżu, oprócz spalonym Notre Dame za mną, za, za mną tam. No, na ogromnym wzniesieniu. Ale oczywiście można podjechać też wagonikiem. Pani, no my tutaj zaliczamy tylko króciutko e, Paryż, dosłownie na... Ja już byłam dwa, trzy razy w Paryżu, więc tylko tym razem wpadamy na wieżę Eiffla, Łuk Triumfalny, no i oczywiście Sacré-Cœur. A może jeszcze coś? Jedziemy dalej. Podróż kamperem to zdecydowanie nie jest podróż na większe miasta. Mam nadzieję, że nas nie okradną. I całej reszty wszyscy będą zadowoleni. A przez tego pana tu w ogóle przyjechaliśmy. Nie widział i chciał zobaczyć. Tata powiedział, że najlepsza praca na świecie to dziesięć sekund mówi.
Triumf, triumf. Monumentalny pomnik w formie łuku triumfalnego stojący na placu Charles de Gaulle.
Da się wejść na górę, to nie wiedziałem.
No jasne, że się da wejść. Czyli łuk triumfalny na placu Charles de Gaulle.
Ile?
Eee, albo tak zwanej kiedyś Gwiazdy. I oczywiście kończący albo raczej rozpoczynający, jak chcecie, sławne Champs-Élysées, Pola Elizejskie. Mama czytała, ale jak zwykle nie mówiła za głośno, więc nic nie było słychać w metrze. Wyobraź sobie przejechać tym rondem w ogóle? Stać na nim, jechać dookoła? Jeszcze takim dużym kamperem? No, super! Hmm. Ach. Ale ładnie jest. No i wchodzimy sobie.
My H jeden jesteśmy.
A, zaraz przed wejściem w kolejce, jak staliśmy, to nam się zamknęły możliwość wyjechania windą na szczyt, więc tylko wchodzimy na drugie piętro dzisiaj.
No, robimy próbę wytrzymałościową.
Próby? Tak jak wszyscy inni. To tylko drugie piętro, słuchajcie.
Jakie drugie piętro?
Dotargowali się nam za jedną dużą, drugą małą.
Po zachodzie słońca włączają się światła na wieży Eiffla, a od dwudziestej drugiej co godzinę włączają się dodatkowe, dekoracyjne, niesamowite światła co godzinę przez trzy minuty.
dwudziestej trzeciej.
Świecące!
Do pierwszej.
I pyszne jedzenie à emporter.
<laughs>